W dniu dzisiejszym jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Nieledwi wzbogaciła się o nowy samochód ratowniczo-techniczny z modułem gaśniczym Mercedes Sprinter.
To długo wyczekiwany samochód tutaj dla tej społeczności. Myślę, że ten samochód będzie bardzo dobrze służył nie tylko społeczności w Nieledwi, ale również całej społeczności gminy Milówka i również miejscowości, które przylegają tutaj bezpośrednio do gminy Milówka. Dzisiaj podnieśliśmy, myślę, znacząco bezpieczeństwo.
Cztery osoby pojechaliśmy właśnie po odbiór tego samochodu. Na tutaj ci, co zostali, właśnie można powiedzieć tajemnicy przed nami, przygotowali takie powitanie. No fantastycznie to wygląda.
Tłumy mieszkańców Nieledwi, przede wszystkim strażaków, tutaj ochotników, przybyli, żeby podziwiać nowy nabytek.
Dzięki właśnie wkładu Urzędu Gminy i tutaj serdeczne podziękowanie dla wójta gminy i wszystkich pracowników Urzędu Gminy. Dzięki wkładowi Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, tutaj wielkie podziękowanie dla komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Żywcu, brygadiera Łukasza Węglińskiego i wszystkich pracowników i funkcjonariuszy. No i oczywiście tutaj chcemy również złożyć wielkie, wielkie podziękowanie dla mieszkańców naszej miejscowości, którzy naprawdę bardzo dużym wkładem finansowym wsparli właśnie wyposażenie i dofinansowanie do tego samochodu.
Jeśli chodzi o składankę finansową, to 250 tysięcy to jest wkład gminy Milówka, 200 tysięcy budżet państwa i jest też tutaj kwota, którą przeznaczyli zarówno strażacy, jak i społeczność miejscowości Nieledwia. Myślę, jest to tym bardziej cenne, ponieważ jak się do czegoś ktoś dokłada, to tym bardziej o to dba i to dłużej po prostu nam służy.
Możemy w 100% powiedzieć i my jako strażacy zadeklarować, że mieszkańcy naszych miejscowości, naszych gmin, naszych powiatu mogą zawsze na nas liczyć, jako na strażaków, ratowników Ochotniczej Straży Pożarnej w Nieledwi.